4000 zł w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne 30 zł wpłacone na CSGO Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym mamy coś ciekawego, mamy nowy event na CSGO Skinsie oczywiście, na którego was serdecznie zapraszam, ale na starcie musisz pamiętać, że to jest strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Musisz po prostu o tym wiedzieć. I mamy tutaj ciekawe, bo skrzynki od 4,20 nawet do 210 zł, więc zaczniemy sobie tak może od środka, 50 zł za taką skrzyneczkę, zakręcimy sobie, bo kto zabroni? Nikt nie zabroni. 50 zł do trafienia Stiletto, Specialist Gloves, MK Printstream, no jest co tutaj trafić. No ale na samym starcie wychodzimy minimalnie na minus. Trzeba też docenić, mogło polecieć co za 4 zł, poleciało złoty 40, mogło być gorzej. No cały czas tak balansujemy. W ogóle jest waluta eventowa, serduszka tym razem, spoko. MP7, no to raczej jakiś tutaj zysk nie będzie, wręcz pokuszę się o stwierdzenie, że to będzie lekka kraksa. No dobra, zboostujmy sobie tą skrzyneczkę, 100 zł, w ogóle budżet na dzisiaj około 9 koła, zobaczymy. Case Hardened 5.7, no tutaj zgaduję, że też jakiegoś turbo szału nie będzie, 65 zł. No jak widzicie, wydając stówę na skrzynkę, mogłoby się chcieć więcej. Famas Pulse trochę podrożał w ostatnim czasie. Miejmy nadzieję, że nie poleci Field Tested, tylko coś lepszego. Już tutaj szczerze liczyłem. Mamy w ogóle szansę na coś lepszego. Factory nie mógł nawet polecieć. O, USP Printstream, czwarty najlepszy drop. To może być warte 340 zł. To jest fajny profit. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350. Innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie mają 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Więc klikam Jestera, czyli tryb, na który mamy oczywiście taką samą szansę na każdy z tych przedmiotów. I trafiamy Gamma Dopplera Glocka za złotych 180. No tutaj de facto musiał polecieć chyba jakiś Turbo Printstream. No właśnie, Printstream za Factory New musiał polecieć i od tego mniej więcej to byłoby opłacalne. Deagle Factory New by też jakoś tam tutaj nie zwrócił w ogóle? Tak by mi się wydawało, że mogłoby być. No nie, jednak. No nie, no o 20 zł by zwróciło. 20 zł byłoby na plus. The Outsiders, no to nie jest drop naszych marzeń. Ostatni raz otwieram tą skrzynię, bo trochę tutaj zostało wtopione. I kończymy P90. No nie cieszy mnie to w ogóle. Idziemy na skrzynię za 80 zł i od razu walę Jestera za tysiaka. I w sumie jak tak teraz o tym pomyślałem, to to jest strasznie, strasznie dużo. No ale mamy do trafienia tutaj naprawdę ładne przedmioty. Od AWP Onitaji, chyba nawet od tego Digla to będzie dla nas dosyć quality deal. Dokładnie tak. Chrome Cannon, czyżby jakiś Factory New mógł nam tutaj dopisać? Factory New, no nie dopiszę. No ale zawsze to byłoby lepiej, bo to byłoby 700 zł, a nie 400. Daj tę rękawicę, daj, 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 daj. Nie wierzę. Przeleć na tego Muertosa pieprzonego, no a tak było blisko. Tak było blisko, żeby tutaj fajnie wyjść na plus. Ostatni raz otwieram. Proszę, daj tego digla. No teraz się nie dotoczy, no nie.
No nie idzie, nie idzie po naszej myśli, kompletnie. Stuwa, ile to kosztuje na Jesterze? 1600 zł. Dobra, zacznijmy na spokojnie, od boosta za 210 zł. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego tu ujrzymy. Cyrexik za 210 zł, on jakiś Factory New mógłby tyle kosztować, spokojnie. 257 Factory New, no jest profit. Pierwsza skrzynka, z której jakoś zaczynamy sensownie, no ale Eye of Athena chyba nam tutaj popsuje trochę szyki. Tak mi się przynajmniej wydaje, no dokładnie, tak też jest, 170 zł na minus. Zdarza się i tak w życiu, Cyrexik po raz drugi dotoczy się, proszę, to nie będzie chyba Factory New, widać tak trochę, no właśnie, tak trochę zdezelowany. Field Tested nam tu poleciał, AWP Boom, piękna AWP, według mnie topowa AWP, naprawdę nie będę tego ukrywał, ona mi się mega podoba, zresztą sami sobie zdajecie sobie sprawę, że z nią długo grałem. 600 zł za takie cudo i teraz możemy sobie pozwolić. Jeden Jesterek za 1600. No Manowar, no nie ma szans, to chyba z 2 czy 3 stówy w najlepszej możliwej kondycji będzie kosztowało, a Minimal Wear, dobra, no dajmy jeszcze jedną szansę, chociaż w topa jest potężny, nawet nie chcę na to patrzeć, nie chcę na to patrzeć, idziemy do tej skrzyneczki, najdroższej, za 210 zł, nie zaś tutaj na pewno na Jestera, jestem o tym przekonany. Neon Rider, okej, w jakimś lepszym stanie, może coś ten teges, 490 zł, bo to Minimal Wear, no to se zboostuje za 420 zł, no od tego X-Ray, od tego Vaporwave'a byłoby fajnie. Chociaż tego Krakowa daj? Da Krakowa, no dobra, chociaż tyle, mamy 450, znowu plusik, szczerze się tego nie spodziewałem, że Kraków da nam aż tak dobrze. Oj, no już chyba wolę tego Pink Diddy pada, chociaż to nie, 350 w sumie, 70 zł na minus. Szczerze spodziewałem się, że będzie dużo gorzej, a w Duality, no nie, to będzie 50 zł w maksie, więc jest to potężna dupa. No dokładnie, 34 zł. No dobra, chyba musimy tutaj aktywować jakiś większy budżet. Bo trochę wtopiliśmy, no nie będę tego ukrywał, sprzedaję Emeralda, no ale Emeralda się odzyska. Ja mam na to patenty, Emeralda się odzyska na spokojnie. Nowa batla klikam, dodajemy sobie skrzynię i zrobimy sobie co? Jesterki? Chyba jesterki sobie zrobimy, zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie Jewelry Case, 1030 zł i headshot za 1600 i mamy jeszcze tą skrzyneczkę, która w Jesterze 4600 kosztuje. O kurde, no dobra, no to na dwóch graczy trzeba polecieć. I na standardzie, bo mi totalnie nic nie poleciało, więc ja mam nadzieję, że to jest ten moment, tak? Wiem, na dwóch graczy można było tutaj się pokusić o chociaż trzech, no ale liczę, że to i tak odda, tak? Wystarczy, że coś zgarnę, chociaż w sumie jak ja zgarnę, to i tak zgarnę wszystko. No zaczynamy mocno średnio, 1000 waluty eventowej, zawsze to jest jakiś plusik. No ale spokojnie, no spokojnie, coś jeszcze tutaj by wypadało, Gloczek, też znowu waluta eventowa na nasze konto wpada, no ale dalej to jest bitwa za prawie 8 koła, no to wypadałoby, żeby coś tutaj poleciało, ale ci totalne gówno, no nie, to jest jakiś wylew stulecia, mamy w sumie 600 zł, no nie? Czajcie bazę. No dobra, talonik mu poleciał, 5500, ale to dalej nie zwróci tej batli. O kurde, dobra, ej, czekajcie, bo dostałem milion tych punktów, 1 200 000 tych punktów, to jest bardzo dużo, to jest prawie, że taki Butterfly Black Laminate, więc muszę przyznać, że całkowicie not that bad. Tutaj ktoś stworzył bitwę za 1700 na szarku, powodzenia brachu. Tak czy siak ja sobie stworzę taką samą, tylko jednak zagram na trzech. Jeżeli tam nie siadło, myślę, że teraz siądzie.
I przypomnę Ci w międzyczasie, przyjacielu, że jeżeli chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności i wpisać kodzik oczywiście fijako. Nie żaden inny, bo on Ci da 10% bonusu do ładowania, 2 zł 10 groszy na start i walutę eventową, jeżeli event trwa, a obecnie trwa, więc możesz się zainteresować. Przypominam, tylko i wyłącznie strona dla osób pełnoletnich. Jak 18 nie masz, to grać tutaj najzwyczajniej w świecie nie możesz. I popatrzmy na cztery skrzynie, które miejmy nadzieję, że coś dadzą. No w szczególności tutaj patrzę na tą ostatnią skrzynię za 4,5 koła, która liczę, że z czymś ciekawym by tutaj wyskoczyła, ale tutaj leci potężny Fade, potężny Doppler, więc no jesteśmy daleko w tym wyścigu za Alexem i Isamu. No dalej średnio, Red Laminate, ale Well Worn to trochę mieliśmy szczęścia. I ostatnia skrzynia, błagam, jakiś talon, coś takiego. No ten X-Ray by coś jeszcze może namieszał, ale nie, no to jest znowu dramat. 8400, no nie oddaje ta bitwa coś tak jakby nie działała. Albo działa mega średnio, no i muszę tego Butterfly jeszcze wtopić. No nie jest to najlepsze rozpoczęcie eventu. Myślę, że liczyliśmy na coś lepszego, na coś więcej, ale skopiuję ją na trzech graczy. Miejmy nadzieję, że teraz się uda, tak? No już bez jajec, no przegrałem na dwie osoby, przegrałem na trzy, to teraz pora, żeby wygrać na trzy. Chociaż fajnie było wygrać na czterech, ale ja liczę, że coś poleci potężnego. Takie Vice'y za 80 koła są w zasięgu. Zdajecie sobie z tego sprawę. Butterfly Slaughter za dychę też jest w zasięgu. No i wtedy już będzie totalnie i totalnie inna gadka. Na starcie zaczynamy od pole position, ale szybko Alex tutaj wyprzedza nas tym Dopplerem, Phase'em jedynką. Zdarza się i tak w życiu. Mamy Talona, przepraszam, to jest Karambit Black Laminate za 5600. Dobra, jest fajna przewaga. Teraz, żeby tutaj nic nie wyleciało dziwnego, w szczególności u Alexa. X-Ray, ale to chyba nas nie pokona. Dokładnie tak. I zgarniamy 12 koła, więc jest dosyć pozytywnie. Ja sobie wejdę, zablokuję sobie może tego Talona, sprzedam sobie i z racji, że mamy duży balans, wejdę sobie na Case Battle, nowa bitwa, dodam sobie i stworzymy sobie z tej najpotężniejszej skrzynki za 4600, 4 będę mógł, nie będę mógł, nie? No to 3. Trzy takowe skrzynki na szarku na trzy osoby. I liczę, że tu zobaczymy chociaż jedne Vice'y, czyli rękawice, które mogą kosztować od 18 do 80 tysięcy, więc może być dosyć grubo. Miejmy nadzieję, że tak też się wydarzy. Michael oraz Emily. Proszę, trafiajcie, tak? To jest share, czyli tryb, w którym się dzielimy. Na początek Karambit Fade, ok, 13 koła, więc on jakby jednego slota nam zwraca. Jeszcze Michael, no i ja muszę coś trafić. AWP Krakał, no niezbyt ciekawie. Ajajaj, no jak teraz nic nie poleci, to będzie naprawdę kraksa. Mamy drugiego Fade'a, no ale to nie będzie profit, absolutnie nie. 13 poszło, dycha wraca. No mamy niby ładnego Dopplerka, no ale dalej to mnie jakoś nie uszczęśliwia. Czy damy szansę jeszcze raz takowej batli? Myślę, że moglibyśmy spróbować, no. Sprzedam tego Karambita. I może jeszcze raz teraz by siadło, chociaż też kusi jakiś underdog, żeby tutaj zrobić, no bo w końcu mi coś tam siadło, ale liczę, że teraz jakby tak siadło potężnie, no to przynajmniej już będziemy mogli na tego underdoga jakoś bardziej wlecieć. Alex oraz Isamu, no proszę, come on, mamy skeletony Fade tutaj, mamy Vice, naprawdę jest co trafiać, no jest co wygrywać. AWP Krakał, razy 2, 91 tysięcy punktów i to jest całkowicie dużo, jakby na to nie patrzeć, no ale one chyba się tutaj nie sumują z tego, co mi się wydaje. O Jezu, to będzie dramat. To będzie dramat, jak do tego momentu nic nie poleciało, no to tylko Vice'y mogą nas uratować. Są Vice'y, tylko pytanie, które są Vice'y za 18 koła, najgorsze jakie się dało. I 7 koła.
Ajajaj, no niedobrze się podziało. Skopiemy sobie tą battle. Underdog. I na dwie takowe. Proszę, żeby to się udało. No ja naprawdę już nie będę ukrywał, błagam, żeby to się udało, no. Dodajemy bota jednego. O kurde, na underdogu na trzech graczy. Ej, teraz to mnie trochę odbombiło. Szczerze chciałem to na dwie osoby robić. No coś czuję, że to może być lekka kraksa. Dobra, jest Karambit Fate Ujsamu. On nam odlatuje. Z Michaelem mamy tyle samo. Michael, musisz coś kuźwa trafić. Jak ja trafię Wajsy, to normalnie nie wierzę. Takim gównem ja to wygram. Jest Pink Diddy Padroszy! Let's fucking go! 16 koła, 7000 na plus. No rzutem na taśmę, nie będę ukrywał, bo szczerze byłem przekonany, no gdyby ten Pink Diddy Pad poleciał nie Factory New, to byłoby ciężko. Jeszcze mi w ogóle Neon Rider ten poleciał chyba w Warnie poleciał, tak, za 220. Uff, no nie ukrywam, to już tak to mocno rzutem na taśmę. Bardzo mocno rzutem na taśmę. Mamy jeszcze dwa koła, więc dajmy szansę tutaj na tej skrzyneczce. Dwa takowe otwarcia, jeszcze jakiś karambicik może. Deagle Code Redzik, no nie jest to spełnienie mych marzeń, twoich mam wrażenie też by nie było, w szczególności jak się wydaje 1000 zł za skrzynkę, a się dostaje 80 z powrotem. No i Neo Noir. No cóż, pierwsze spotkanie ze skrzynkami, takie se. Myślę, że przy okazji kolejnych filmów ogarniemy jakąś taktykę, żeby wychodzić tutaj na plus i mam nadzieję, że Ci się ten odcinek podobał. Kończę łapkę w górę i widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!